W życiu każdej rodziny może dojść do trudnych sytuacji, które mogą doprowadzić do konfliktów związanych w relacjach wychowawczych, małżeńskich czy osobistych. Każdy z nas ma nieraz taki dzień, gdzie czuje się bezsilnie i zastanawia się, do kogo można zwrócić się ze swoim problemem, kto może nam służyć dobrą radą, kto pomoże nam w problemach małżeńskich czy problemach związanych z dzieckiem. Czy możemy w ogóle liczyć na dyskrecję, na empatię? Dzisiaj porozmawiamy na ten temat z terapeutą specjalizującym się w poradnictwie rodzinnym, z panem Krzysztofem Dziamskim.
Jestem pedagogiem, terapeutą specjalizującym się w terapii rodzinnej. Posiadam niezbędne w swojej pracy terapeutycznej kwalifikacje, trzydziestoośmioletnie doświadczenie w pomocy rodzinnej, jak również cały czas uzupełniam swoją wiedzę i umiejętności, uczestnicząc w szkoleniach i w superwizji. Zapraszam Państwa do gabinetu Poradnictwo Rodzinne, które, gabinetu, który znajduje się na ulicy Mieszka Pierwszego osiemnaście, tuż obok gabinetu kosmetologii wizażu Biauroda. Poradnictwo rodzinne obejmuje szeroki zakres problemów rodzinnych, małżeńskich, wychowawczych, problemów osobistych, takich jak e, nieżyczliwa interpretacja postaw i zachowań drugiej osoby, e, bardzo subiektywna, emocjonalna nadinterpretacja, nieradzenie sobie z codziennymi problemami, trudności we wzajemnym rozumieniu siebie, trudności we wzajemnym słuchaniu siebie, trudności w wyrażaniu swoich praw, swoich potrzeb, swoich oczekiwań, nieumiejętności rozwiązywania konfliktów. Jeśli chodzi o zakres działania poradnictwa rodzinnego, to przede wszystkim zwracam uwagę tutaj na postawienie diagnozy problemu rodziny, dzieci, rodziców, małżeństwa, na podejmowaniu działań wspierających i terapeutycznych, na udzielaniu pomocy pedagogicznej i pomocy psychologicznej, na kierowaniu wymianą informacji, jak również na y, wspieraniu y, w podejmowaniu inicjatyw działań, jak również i korygowaniu postaw i zachowań y, podczas wspólnych spotkań.
Mówiąc tak najogólniej, to poradnictwo rodzinne są to działania interwencyjne, korygujące, działania wspierające i kompensacyjne, które mają na celu przede wszystkim uzmysłowienie problemu, pokazanie możliwości rozwiązania tego problemu, jak również motywowanie, aktywizowanie do podejmowania takich działań, które satysfakcjonują funkcjonowanie rodziny.
Jaką rolę pełni terapeuta właśnie w życiu osoby, która potrzebuje pomocy? Jak wiadomo, ludzie boją się przychodzić do obcej osoby, zwierzać się ze swoich problemów. Czy można tutaj liczyć właśnie na zrozumienie, na dyskrecję, na empatię?
Tak, to jest podstawa mojej pracy terapeutycznej, ponieważ dobra relacja terapeutyczna polega na porozumieniu pomiędzy terapeutą a klientem co do celów, co do zasad, co do warunków współpracy, tak żeby osoba korzystająca z pomocy czuła się absolutnie w pełni bezpieczna i mogła mieć poczucie, że jest słuchana i rozumiana. Najczęściej to są problemy związane właśnie w relacji mąż-żona, a więc właśnie to są trudności, o których już wcześniej wspomniałem. Nie potrafimy ze sobą rozmawiać. Zamiast sztuki dialogu my najczęściej się kłócimy, zarzucamy sobie różne problemy. Nie używamy argumentów, a jednak dominuje siła przekonywania. To powoduje, że wzrost emocji jest niekontrolowany i w ten sposób zadajemy sobie dużo bólu i cierpienia. Niekoniecznie źle sobie życzymy, ale nasze zachowania powodują, że cierpimy z powodu wzajemnych relacji. Drugim takim istotnym problemem to są problemy wychowawcze, ponieważ bardzo często rodzice nie potrafią odczytać sygnałów swoich dzieci. Dzieci swoje niezadowolenie, swój bunt wyrażają w bardzo różny sposób. Rodzice odczytują zewnętrzne zachowania dzieci, że dziecko jest niegrzeczne, że dziecko jest krnąbrne, natomiast nie domyślają się, że dziecko w ten sposób daje rodzicom informacje. Często jest tak, że mamy różnego rodzaju problemy osobiste i nie mamy z kim o tym porozmawiać. Wstydzimy się o tym rozmawiać, ponieważ myślimy, że będziemy odrzuceni, ocenieni i pozostajemy z tymi problemami, co skutkuje, że tracimy aktywność życiową, tracimy wiarę w sens życia, bo potrzebna jest nam osoba, która nas wysłucha i która okaże zrozumienie, a nawet osoba, która jest obok nas. Bywa tak, że często czujemy się samotni.
Pierwsze spotkanie bądź spotkania mają charakter konsultacyjny, podczas których przede wszystkim określamy cele naszych spotkań, jak również określamy zmiany i potrzeby współmałżonków. I w zależności od tego, co para małżeńska wnosi, dostosowuje adekwatną formę pomocy. Mogę zaproponować terapię pary w odstępach tydzień bądź co dwa tygodnie. Mogę zaproponować taką terapię dwuetapową. Pierwszy etap to jest krótkoterminowa, indywidualna terapia, po czym pary mogą w którymś momencie rozpocząć wspólną pracę z terapeutą, bądź też mogę zaproponować długoterminową, indywidualną terapię partnerów. Zawsze dążę do tego, żeby jednak małżeństwo wspólnie pracowało pod okiem terapeuty, ponieważ bardzo jest ważne, żebyśmy uczyli wzajemnie się słuchać, wzajemnie siebie rozumieć, żebyśmy mogli zacząć mówić o tym, jak się czujemy ze sobą, żebyśmy mogli mówić o tym, co chcemy sobie przekazać, żebyśmy się nauczyli dialogu, żebyśmy nauczyli się rozmawiać, żeby zamiast przekonywania używać argumentów, żeby dać sobie prawo do wypowiadania swoich myśli. Niemęskie jest przychodzić i rozmawiać o niepowodzeniach życiowych. Bardzo wielu mężczyzn tak żyje według, nie wiem skąd się to wzięło, ale według takiego schematu, że to jest niemęskie. Właśnie w moim odczuciu bardzo męską sprawą jest, jeżeli kochasz, drogi panie, swoją żonę, a widzisz, że się coś nie układa w waszych relacjach, to właśnie zwrócenie się do terapeuty i porozmawianie. Co robię takiego złego, co jest w moim zachowaniu, w moim, mojej relacji, w moim stosunku do mojej żony, że częściej odczuwam złość niż uczucie przy-, miłości i przyjaźni. Dlaczego tak się dzieje, że partnerzy rozmawiają językiem złości, czasami nienawiści, a nie rozmawiają ze sobą językiem miłości? Czy rywalizujemy ze sobą? Zamiast dążyć do jedności, wybieramy się na front. Tylko pytanie, Z kim i o co walczymy? I na to pytanie na ogół nie potrafimy odpowiedzieć. W matematyce dwa dodać dwa równa się cztery to jest pewność. W życiu dwa dodać dwa równa się zobaczy, co wyjdzie. Nie potrafię powiedzieć, daleki jestem od wyrokowania i określania po ilu latach. Bo właśnie, jak to się trzeba było zadać pytanie, jak to się dzieje, że zawieramy związek małżeński? Czym się kierujemy? Często okazuje się, że no właśnie wiele innych czynników zadziałało o tym, że zdecydowaliśmy się na związek małżeński, a nie rozsądek i nieprawdziwe uczucie. Niedojrzałość emocjonalna, ale same emocje spowodowały, że ten związek zawrzeliśmy. A później zaczynamy się poznawać. Proszę Państwa, takim prostym symptomem to jest brak taktu. Wystarczy, że jedna ze stron chociażby się odezwie. Głupia jesteś, zamknij się, daj mi święty spokój. Dla mnie są to zachowania agresywne. Są to już dla mnie zachowania, które inicjują, że coś niedobrego się w tej relacji zaczyna dziać. Ale dla wielu, dla wielu młodych ludzi są to tak oczywiste i normalne zwroty, że halo, ależ o co tutaj chodzi, przecież nie ma problemu. No i właśnie, brakuje nam chyba dobrych wzorców, brakuje nam właśnie kontaktu z terapeutą i myślę, że te osoby, które decydują się na kontakt z psychologiem, z terapeutą, to są osoby, które wykazują swoją dojrzałość, bo każdy z nas może się pogubić w życiu i fajnie jest, gdy dajemy sobie szansę odnalezienia siebie. Każdy z nas ma prawdziwe emocje i każdy z nas ma prawo czuć podenerwowanie do partnera. Ja mam prawo się zdenerwować na moją partnerkę, ale nie mam prawa jej ubliżać. Przeciwwskazaniem do terapii to z całą pewnością będzie sytuacja, gdy jeden z partnerów nie wykazuje woli, chęci do zmiany. Przeciwwskazaniem z całą pewnością będzie przemoc domowa i przeciwwskazaniem będzie, jeśli jeden z partnerów podtrzymuje już relację w innym związku małżeńskim.
Kolejną moją propozycją jest, myślę, propozycja, jeżeli chodzi o teren naszego miasta, propozycja nowatorska, bo chyba nie spotkałem się, żeby jakakolwiek placówka prowadziła grupę wsparcia dla osób po udarze mózgu. Wsparcie emocjonalne grupy polega głównie na podtrzymaniu na duchu w chwilach kryzysu emocjonalnego. Osoby po udarze mózgu mają olbrzymi problem z akceptowaniem nowej sytuacji. Bardzo często u tych osób zauważam rezygnację z codziennego funkcjonowania, spada aktywność, spada motywacja do rehabilitacji, pojawia się bardzo duże zwątpienie. Natomiast uczestnicząc w zajęciach, uczestnicy okazują sobie wzajemną akceptację, wzmacniają motywację do rehabilitacji, jak również wzmacniają swoją aktywność w codziennym funkcjonowaniu. Taka społeczna integracja jest bardzo istotnym celem w procesie rehabilitacji. Uczestnicy grupy wyzwalają się z takiego nadmiernego egocentryzmu, z przesadnego niekiedy interesowania współmieszkańców, rodziny swoją osobą czy swoimi sprawami, a zaczynają się interesować właśnie innymi ludźmi, zaczynają wzajemnie się motywować, zaczynają spostrzegać u innych uczestników pozytywne reakcje i przez to się wzajemnie aktywizują. Celem dla mnie funkcjonowania takiej grupy jest przede wszystkim motywowanie i aktywizowanie tych osób do chęci życia, do tego, by te osoby mogły sobie uświadomić, że są w dalszym ciągu tak samo ważne i znaczą tyle samo, co przed chorobą. Ta społeczna integracja jest szansą na takie wzmocnienie i powrót do codziennej aktywności. Kolejną moją propozycją dla Państwa to są, to jest poradnictwo wychowawcze. Jest to forma pomocy skierowana do rodziców, dzieci i młodzieży, opierająca się na wspólnej pracy pod okiem terapeuty. Gdy zauważycie Państwo, że Wasze dziecko opuściło się w nauce, narasta absencja szkolna, że Wasze dziecko mm, Pokaz-, wykazuje postawę wycofującą się, jest zamknięte, skryte i trudno jest nawiązać z dzieckiem kontakt, bądź wasze dziecko ma problem i nie potrafi poradzić sobie z tym problemem, a ty jako rodzic nie wiesz, jak do dziecka dotrzeć, bądź też wasze dziecko ma kontakt z alkoholem, z narkotykami. E, pokazuje to, że wasze dziecko ma problem, a więc dziecko potrzebuje pomocy. Wówczas niezbędna jest konsultacja z pedagogiem i z psychologiem. Dzieci na różne sposoby informują nas o swojej niezgodzie, o swoim problemie. Tak jak wspomniałem na początku programu, wielu rodziców ma dość duży problem z odczytaniem informacji. Bardzo często zamiast okazać zrozumienie dziecku, rodzice karzą to dziecko. No i wtedy rzeczywiście dzieją się złe rzeczy. Młody człowiek potrzebuje zrozumienia, potrzebuje wsparcia, a co najważniejsze, młody człowiek potrzebuje takiego naturalnego rozwoju. Każdy z nas ma swoją indywidualną osobowość. Wielu rodziców tłamsi tę osobowość. Wielu rodziców narzuca swój styl życia, swoje ja swoim dzieciom. A przecież to dziecko ma prawo do swojego świata, do swoich myśli, do realizacji, do swojej wolności. Pięknie jest, gdy rodzic sprzyja w kształtowaniu tej wolności i w kształtowaniu naturalnej osobowości. Natomiast źle się dzieje, gdy rodzic zmusza dziecko do podporządkowania się i do tego, by było obrazem oczekiwań rodziców. Kolejną propozycją to są konsultacje indywidualne. Proszę Państwa, któż z nas nie ma problemów? Nie znam takiego człowieka. Nie znam również człowieka idealnego, choć wielu ludzi za idealnych się uważa. Każdy z nas, nawet ci idealni, deklarując swoją, prawda, prawość i, i, i taką nienaganny, nienaganny sposób funkcjonowania, gdzieś w głębi duszy bardzo wiele rzeczy przeżywa, bardzo wieloma rzeczami się martwi i bardzo wielu rzeczy się obawia. Gdy nie wypowiadamy swoich uczuć i gdy nie pracujemy nad posługiwaniem się, nad rozpoznawaniem i posługiwaniem się własnymi emocjami, wiele takich trudnych życiowych sytuacji jest tłamszonych. Nie wypowiadamy ich z różnych powodów. Boimy się wyśmiania, wykpienia, ośmieszenia, oceny.
Twierdzimy, że nie warto o tym mówić. W ten sposób sobie nie pomagamy. To napięcie w nas narasta i w którymś momencie źle się sami ze sobą czujemy. Czujemy, że sobie nie dajemy rady, nie przestajemy funkcjonować, spada nasza aktywność życiowa. I wtedy jest niezbędna konsultacja z terapeutą. Taką alternatywną formą pomocy do konsultacji indywidualnej jest udział w grupie samopomocowej dla osób z różnymi problemami. Grupa samopomocowa jest grupą, która mm, tworzy taką zwartą wspólnotę. Dzięki wspólnym doświadczeniom życiowym e, uczestnicy grupy mogą wymieniać się swoimi doświadczeniami, mogą wzajemnie sobie e, doradzać, mogą wzajemnie się wspierać, e, wymieniać się doświadczeniami i w grupie jest niesamowita siła. Grupa funkcjonuje na zasadzie lojalności, a więc tutaj w kontrakcie zdecydowanie musi być zawarte porozumienie, że to, o czym się rozmawia na grupie, poza uczestników grupy nie wychodzi na zewnątrz. Po to, żeby uczestnicy mogli w poczuciu bezpieczeństwa mówić o swoich osobistych sprawach, nie krępując się i nie bojąc się, że to zostanie wykorzystane przez innych uczestników. I ostatnią moją ofertą dla Państwa to jest oferta dotycząca udziału w zajęciach rekreacyjno-oddechowych. Proszę Państwa, to są zajęcia, które dają nam możliwość odprężenia się, znacznego poprawienia samopoczucia, rozluźnienia napięcia mięśni, e, odzyskania jakby równowagi psychicznej i duchowej. Te zajęcia prowadzę w oparciu o swój własny program, do którego wykorzystałem elementy treningu autogennego Schulza, elementy metody Jacobsona i wizualizacji. Czas zajęć wynosi pięćdziesiąt minut i gwarantuję Państwu pełny relaks. A mianowicie zrób coś dla siebie i weź udział w zajęciach relaksacyjno-oddechowych. Jeśli te wszystkie moje propozycje Państwa zainteresowały, to zachęcam do spotkania. Tak jak powiedziałem, gabinet Poradnictwo rodzinne czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od piętnastej trzydzieści do godziny osiemnastej trzydzieści. Obowiązuje rejestracja telefoniczna pod numerem siedemset dwadzieścia trzy dwieście dwadzieścia pięć zero siedemdziesiąt dwa.